Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale IwToMiGraj. Czas na przedstawienie następnej drużyny, a jest nią trzecia drużyna ubiegłego sezonu, a mianowicie Włókniarz Częstochowa. Zeszły sezon dla przeciętnego kibica można powiedzieć, że bardzo udany. Jednak w Częstochowie pozostał mały niedosyt. Chcieli jechać w finale, ale jak wiemy, to się nie udało. A czy w tym roku się to uda? Przyjrzyjmy się bliżej drużynie. Na początek zobaczmy sobie, kto przyszedł i kto odszedł z drużyny. Zawodnicy, którzy przyszli, to obaj z Torunia, Rune Holta i Jason Doyle. Natomiast zawodnicy, którzy odeszli, to Adrian Miedziński do Torunia, Matej Zagar do Lublina, Michał Gruchalski do Tarnowa i Damian Dróżdż do Wilków Krosno. Przejdźmy więc teraz do składu. Na początek mamy Amerykanina Luke Beckera. Jego średnia w drugiej lidze to 2,051. Musicie przyznać, że robi wrażenie. Ale czy dostanie szansę w Częstochowie? Wydaje mi się, że nie za szybko. Tak więc troszeczkę będzie musiał poczekać na swoją kolej, ale na pewno jest to bardzo interesujący i przyszłościowy zawodnik. Dalej mamy Jasona Doyle'a. Jak wiemy, kiedyś już jeździł w Częstochowie. Jego średnia biegowa w Ekstralidze to 2,280. W zeszłym sezonie to był jedyny pewny punkt Torunian. Tylko on nie zawodził. I wydaje mi się, że w Częstochowie to podtrzyma. A przynajmniej działacze i kibice na to liczą. Następny zawodnik to Rysiek Rune Holta. Jego średnia to 1,355. W Toruniu sobie nie pojeździł, głównie przez kontuzję, później był cieniem zawodnika. Czy odrodzi się w Częstochowie? No gdzie jak gdzie, ale Częstochowa to chyba jest jedyne miejsce, gdzie jeszcze może wrócić do najlepszej formy. Następny zawodnik to Szwed Fredka Fredrik Lindgren. Jego średnia to 1,889. Zeszły sezon można powiedzieć równy i dobry, ale stać go na pewno na więcej. Jeżeli ma to być mistrzowski sezon dla Częstochowy, musi wspiąć się o jeszcze jeden szczebelek wyżej. Dalej mamy niekwestionowanego lwa, czyli Leona Madsena. Jego średnia to aż 200,443. Jeden z najlepszych zawodników PGE Ekstraligi zeszłego sezonu. To on jako prawdziwy lew stada spróbuje poprowadzić drużynę po mistrza Polski. Dalej mamy Pawła Przedpełskiego. Jego średnia to tylko 1,214. I na pewno jak na Pawełka to zdecydowanie za mało. Jeżeli naprawdę chce jeździć w Ekstralidze, to ten sezon musi być dla niego przełomowy. Inaczej prawdopodobnie będzie musiał zejść o szczebelek niżej. Dalej mamy juniorów. Na początek Adrian Bialk. Jego średnia w drugiej lidze to 0,333. Następny junior to Patryk Kowalik i nie jest jeszcze sklasyfikowany. Dalej mamy również niesklasyfikowanego zawodnika Bartłomieja Kowalskiego. Następny zawodnik to Kamil Król i również jak jego poprzednicy niesklasyfikowany. Jest i młodziutki Jakub Martyniak, również niesklasyfikowany. Dalej mamy niekwestionowanego lidera formacji juniorskiej częstochowskich Lwów, a mianowicie jest nim Jakub Miśkowiak.
Jego średnia w zeszłym sezonie to 0,902. W tym sezonie wszyscy w Częstochowie bardzo na niego liczą, a że chłopak papiery na jazdę ma, już nieraz udowodnił. W formacji juniorskiej również liczą na Mateusza Świdnickiego. Jego średnia w drugiej lidze to 1,511. I to podejrzewam może być doparowy Miśkowiaka. Czy razem stworzą duet, który będzie w stanie powalczyć o większą ilość punktów? Na papierze wygląda to nie najgorzej. Następny zawodnik to Adrian Woźniak. Jego średnia w drugiej lidze to 0,833. Tak właśnie, moi mili, wygląda skład Włókniarza Częstochowa. To przejdźmy sobie teraz do analizy. Jak zwykle zaczynamy od plusów. Na moim największym plusem jest przyjście Jasona Doyle'a. Ten zawodnik to jest czysta jakość w sobie. Jeżeli będą omijały go kontuzje, to na pewno będzie jednym z asów w talii Marka Cieślaka. Właśnie drugi plus to osoba Marka Cieślaka. Trener w żużlu mimo wszystko jest ważny, a Marek Cieślak jest odpowiednią osobą na odpowiednim stanowisku. Wiemy co prawda, że w zeszłym roku prezes Świącik miał jakieś tam pretensje trochę, że Marek źle przygotowuje tor, ale wiemy, emocje robią swoje. Teraz mając taką pakę, Marek po prostu musi to wykorzystać. Co możemy zaliczyć do minusów? Na pewno niepewną postawę Rune Holty. Przede wszystkim nikt nie wie, w jakiej on będzie formie. Ma już swoje lata, ale po tej ciężkiej kontuzji ciężko mu będzie wrócić do najwyższej formy. Takie jest moje zdanie. Kolejny minus, który widzę, to drugi senior, Paweł Przedpełski. Pawełek już od ostatnich paru lat nie może przeskoczyć pewnego poziomu. I tutaj jest duży problem, bo jeżeli Częstochowianie chcą naprawdę walczyć o mistrza Polski, to jednak Pawełka punkty będą bardzo potrzebne. Niewiadomą w drużynie są na pewno juniorzy. Jeżeli to będzie rok juniorski w Częstochowie, to mogą naprawdę być nie do zatrzymania. Ale jak będzie, wszystko zweryfikuje tor. Przejdźmy więc teraz do przewidywania. Moje przewidywania są takie, że widzę Częstochowę w tej chwili w finale. Po tym jak Maksym Drabik najprawdopodobniej zostanie zawieszony, Sparta poważnie będzie osłabiona. Także to jest szansa również dla Częstochowy. W Częstochowie na pewno jest presja na finał. Tam po prostu musi być finał, bo prezes Świącik chyba w tym roku tego nie popuści. Czy są w stanie realnie zagrozić bykom? Wydaje mi się, że są, ale będzie tam na pewno potrzebna drużyna i to jest kluczowe słowo, jeżeli chodzi o częstochowskie lwy. Bo to, że Leon Madsen robi po 15 punktów albo i więcej w zależności w ilu startach, to wszyscy wiemy. Tylko czasami drużyna za nim nie nadąża i nie wygląda to wszystko jako spójne ogniwo. Tak więc tutaj Marek ma za zadanie na pewno, żeby zrobić ten team spirit, bo jeżeli będzie wynik na styku, to właśnie ten team spirit może zdecydować o wygranej w danym dniu. Takie jest moje zdanie. Także jeżeli Marek poukłada te wszystkie klocki, do tego dojdzie dobra jazda, duch drużyny, to kto wie, czy nie przeszkodzą bykom w zdobyciu czwartego tytułu z rzędu. Tak więc mój typ, mimo wszystko drugie albo trzecie miejsce. Właśnie głównie przez to, że nie widziałem ich jeszcze jako taką pełną gębą drużynę. Tak więc jeżeli to zrobią, to mają szansę nawet i na złoto. Z tego miejsca Włókniarzowi, jak i każdej drużynie, którą przedstawiam, życzę zdobycia mistrza Polski, powodzenia, sezonu bez kontuzji i niech wygra najlepszy. Tak więc moi kochani, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak tak, to proszę was, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to z góry cię do tego zachęcam.
I nie przedłużając, to tyle na dziś. Dzięki wielkie, do usłyszenia, cześć!